Witam w dzisiejszym odcinku. Powiem co nieco o crashpadach. Wszystkich zainteresowanych zapraszam. Wiadomo, do czego służą crashpady. Służą do tego, żeby nam się ten motocykl za bardzo nie poobijał przy jakiejś wywrotce. No i myślałem, że nie będę miał takiej sytuacji już na tym motocyklu, że się przewrócę, ale niestety się przewróciłem, przez co mogę zrobić na przykład ten odcinek o tych crashpadach, jak one się składają, jak to zadziałało w moim przypadku, no i porównać w sumie te dwie gleby, które miałem, bo pierwsza gleba, która była, to była bez crashpadów i motocykl nie wyglądał już tak fajnie. To może opowiem od końca, co przy pierwszej glebie się stało. Przede wszystkim to były identyczne położenia, bo to było na prawą stronę i tamto również na prawą. Więc tutaj tłumik z góry na dół cały był porysowany. Prędkości troszkę większa przy pierwszej glebie. Później tutaj set od spodu, to zazwyczaj się zawsze rysuje, a to jakieś wielkie straty nie są. Tutaj ta stopka była wygięta pod takim kątem, nie dało się jej używać. Była zagięta cała. Jeżeli chodzi o plastiki, plastiki były całe połamane, ale tak, żeby wisiały na tym motocyklu, ale były po prostu popękane i te uchwyty również. Także tutaj zresztą widać to tam w filmach, jak sobie remontuję tą Hondę, to jest dużo spawania właśnie uchwytów, no i między innymi właśnie dlatego. Później tutaj kierunkowskaz, to miałem te większe kierunkowskazy na żarówki. Ten kierunkowskaz się złamał i wbił się tutaj w tą czaszę. Sama czasza dostała na tyle mocno, że tutaj była taka dość duża wyrwa. Przytarte śruby, ale myślę, że tutaj w tym przypadku to również było. Ten kierunkowskaz to też był przytarty przy tamtej glebie. Ta klamka, tak, miałem wtedy jeszcze te klamki. Również tu i tu była przytarta. Ciężarków nie miałem. Ja miałem takie gripy stare, oryginalne chyba nawet. No to były całe potargane, już nawet kierownica cała była potargana. Później lusterka. Lusterka też miałem te. Były takie lekko przytarte. No tutaj nie było tej pompy, była ta niższa pompa, ale klamka była ta sama. Także takie uszkodzenia.
Spore nawet. No ale dało się jechać, jakby ten motocykl był dalej na chodzie. No ale już nie wyglądał dobrze. Druga gleba była już z crashpadami, więc ten crashpad był prosty. Lekko się wygiął, wiadomo. Do tego on służy, żeby się star wygiął, zmęczył, a motocykl został w całości. I teraz tak, zaczynając od końca, tak jak w tamtym przypadku. No tłumik jest tutaj widać przytarty, tu lekko i tu. Ale na pewno już ciężko nawet sprawdzić, które to jest przytarcie najświeższe. Teraz tak, ta nóżka się nie wygięła, lekko przytarła mi się z tej strony, czyli tu już jest dobrze. Ani jeden plastik nie został złamany, nic, żadnego uszkodzenia, jeżeli chodzi o plastiki takie, że coś mi pękło. Tutaj nic takiego się nie stało. Jeżeli chodzi o ciężarek, coś takiego przytarło się, to naprawdę nie jest, to jest nic tak naprawdę. Tutaj ta klamka stara, nawet się tym nie przejmuje. Pompa do wymiany również tu mi przytarło, to była cała ten zbiorniczek się wygiął tutaj na tym uchwycie. No ale też się również tym nie przejmuję, bo to jest do wymiany na starą pompę, ale już po regeneracji. Tutaj lusterko, to są naprawdę twarde te lusterka. Już dwie gleby przeżyły, także trochę potargane, ale nie pękło, nic tu się nie stało. Kierunkowskaz przytarty lekko tutaj i myślę, że też to przez to przytarcie odpadła mi szybka. Ale gdyby nie ta szybka, no to bym to zostawił tak naprawdę, bo nic się tutaj z nim mechanicznego nie stało. Takiego, że mi nie działa ten kierunkowskaz. On działa, tylko po prostu nie ma tej szybki, no bo gdzieś tam przy uderzeniu odpadła. I teraz coś, co najbardziej przeżywam, no to czasza, ale wbrew pozorom nie jest tak uszkodzona, jakby mogło się wydawać. Nie jest bardzo zarysowana. W sensie jest to wyczuwalne, ale myślę, że tutaj być może uda się tylko zeszlifować i zamalować to. Zresztą zobaczymy, jak to będzie wyglądać w najbliższym czasie. Także Jakby nie patrzeć, to jest o wiele, wiele lepiej i zdecydowanie wszystkim polecam, żeby sobie właśnie takie rzeczy jak crashpady czy klatki załatwić, bo nie wiemy, kiedy się nam zdarzy taka sytuacja, że się przewrócimy i tym podobne, nie? Także tak to wygląda. Ja już jak robiłem ten motocykl, to wiedziałem, że jeśli się przewrócę na nim, to będzie mi bardzo go szkoda, więc właśnie nie żałowałem na crashpadach i no miałem nadzieję, że z nich nie użyję, no ale już jak się tak stało, no to się stało i się okazało, że jest okej, nie? Nic tu się takiego wielkiego nie stało. Tłumik wiadomo, on się zawsze otrze, tam stopka to tam nieważne, to się dmuchnie szprajem i będzie czarna, także luz. Plastiki niepołamane i to mnie bardzo cieszy, bo jak już trzeba te plastiki spawać, no to trzeba je również szpachlować, a jak trzeba szpachlować, to trzeba malować, a jak malować, to i lakierować i tak dalej, i tak dalej. Te crashpady mogą pomóc nam o niego dbać. W tym odcinku to tyle. Zapraszam do oglądania innych odcinków na moim kanale. Pozdrawiam.